W ciągu pięciu dni Celtics udowodnili, że w tym sezonie są w stanie wygrać i przegrać z każdym. Zawstydzająca porażka ze słabiutkim Brooklynem, wyszarpane w czwartej kwarcie zwycięstwo z osłabionymi i miernymi w tym sezonie Magic oraz wygrana sezonu z rozpędzonymi Pistons daje nadzieję, że tą drużynę stać w tym sezonie na wszystko. Jakie warunki należy spełnić, aby drużyna mogła bić się z każdym i co wiemy po tym tygodniu rodem z piekła do nieba? O tym wszystkim dzisiaj w czwartym odcinku czwartego sezonu podcastu P L Garden. Dzień dobry, witam serdecznie. Czwarty odcinek podcastu P L Garden. Maciej Mika, kłaniam się nisko wszystkim słuchaczom, wszystkim kibicom Boston Celtics, ale i wszystkim kibicom N B A. Wiem, że słuchają nas, y, nie tylko kibice z zielonymi sercami. Dziękuję wszystkim za słuchanie, dziękuję wszystkim za subskrypcje, komentarze, y, wszelką interakcję. Do tego również, y, zachęcam ze swojej strony, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, y, kliknijcie, kliknijcie dzwoneczek, kliknijcie e, łapkę w górę dla zasięgów, ale również dla siebie, żebyście wiedzieli, kiedy są kolejne odcinki P L Garden, a jeden odcinek P L Garden co najmniej w sezonie regularnym leci do Was na platformach YouTube oraz e, Spotify. E, podcast P L Garden zupełnie za darmo, mm, co tydzień, a w czasie playoffs nawet częściej. Różni goście. Dzisiaj, moi drodzy, jestem, e, jestem sam, ten odcinek poprowadzę sam, ale w jakże dobrym nastroju. Lubię, lubię takie odcinki po meczach, e, tak zaciętych, po meczach wyszarpanych, po meczach, które, e, po meczach takich jak z Pistons, które elektryzowały od początku, e, do końca, od pierwszego rzucenia piłki w górę do, do, do ostatnich wydarzeń. O tym, jak te wydarzenia wyglądały, opo-, opowiemy sobie, e, już, e, już niebawem, moi drodzy. Ym, już niebawem. Y, Natomiast dzisiaj też, y, chciałbym wspomnieć o meczu z Brooklynem i z Orlando, ym, ale tylko, y, tylko kilka zdań, tylko ki-, kilka obserwacji, bo, y, bo ten odcinek przede wszystkim cieszy mnie, bo będziemy mówili o takim meczu jak mecz z Pistons. Ktoś, e, przed sezonem powiedział mi, słuchajcie, że regularny sezon, e, odpuszcza, że, że, że regularny sezon jest, e, jest nie taki ciekawy, żeby, żeby się na nim koncentrować. E, powiem tak, to nic w porównaniu do playoffs, ale, ale sezon, sezon regularny, jeżeli ma nam serwować takie dania jak wczoraj, e, to ja, ja bardzo chętnie zawsze będę siadał i zawsze takie mecze będę jak z Detroit komentował. Ale zacznijmy od tego meczu z Brooklynem, o którym wspomniałem.
E, mecz z Brooklynem, moi drodzy, z tankującą drużyną, e, własna hala, potrzebne jak tlen zwycięstwo, tak bym nie powiedział, ale potrzebne zwycięstwo, e, na pewno potrzebny brak blamażu, a takim blamażem się skończyło słowami Jaylena Browna po, mm, na konferencji prasowej, że jeżeli, e, ktoś nie ma ochoty dawać wszystkiego, mm, z siebie na, na parkiecie, to w ogóle nie powinien się tam, e, pojawiać. Drużyna bierze, e, te słowa do siebie. Ja tak naprawdę już przechodzę do Orlando, bo z Brooklynem po prostu mecz był fatalny, nikt o nim już prawdopodobnie więcej nie chce mówić, ale celowo go dzisiaj tam umieszczam, em, bo Boston Celtics moim zdaniem, e, są w stanie wygrać z każdym i przegrać z każdym, dlatego warto od tego Brooklynu rozpocząć. Dalej mamy Orlando Magic, mecz, który od początku się dobrze dla nas, e, układa. Magic są w tym sezonie, e, nierówni, mm, teraz mają bilans nieco lepszy niż, e, niż zero przecinek pięć. E, Orlando zaczyna bez, bez Suggsa, e, starszego z braci Wagnerów, e, Banchero, e, gdzieś tam, mm, zbudującym się dopiero w tej drużynie, e, tradowanym przed wakacjami Baynesem. Mm, mamy dobrą przewagę, ale, ale w czwartej kwarcie Orlando nas dochodzi, jest, jest nieciekawie, musimy się spinać, mecz wygrywamy, ale prawdziwe widowisko nadchodzi. Y, wczoraj, moi drodzy, dwudziesta trzecia. Y, mam nadzieję, że sporo z Was dało radę obejrzeć mecz na żywo. Jeżeli nie, to mam nadzieję też, że bez znajomości wyniku, ale dzisiaj, e, a jeżeli wynik znacie, e, meczu nie oglądaliście, to ten podcast tym bardziej jest, e, dla Was dzisiaj, bo choćby do tego meczu podeszliśmy bez Nemiasza Quety, choć Detroit Pistons byli rozpędzeni, bo to był ich trzynasty, to był ich czternasty z kolei mecz, w którym mogli zanotować zwycięstwo i pobić, e, rekord, jeżeli chodzi o Detroit Pistons i że jeżeli chodzi o takie, mm, o takie pasy zwycięstw. Także Detroit, y, tłoki, y, samochodowe tłoki rozpędzone przyjechają, przyjeżdżają do Bostonu, ym, pisać historię. Natomiast w Bostonie jest drużyna Celtics. Drużyna w tym sezonie nierówna, drużyna, która wiele w tym sezonie próbuje, ale drużyna, której, której właśnie tego, mm, próbowania odmówić, y, nie można. I Boston, y, z Detroit serwują na mecz, y, w którym mamy wszystko. Mamy, mamy tempo, y, mamy z-, zmiany prowadzenia, remis, mamy, y, wątpliwe decyzje sędziów, mamy, mamy czasami dobre decyzje sędziów, <laughs> przepraszam, może to dziwnie zabrzmiało. Czasami mieliśmy wątpliwe decyzje, o tak bym powiedział. Raczej mecz był sędziowany dobrze, ale mieliśmy błędy zawodników, czasami heroiczne, e, heroiczne, mm, zagrywki zawodników. Mieliśmy kluczowe rzuty, e, Publiczność w końcu, publiczność, która była rozgrzana od początku do końca. To powiedział Jaylen Brown wtórowo mu Joe Mazzulla, że, że to, to był pierwszy aż tak głośny mecz w Bostonie w tym sezonie. I naprawdę, naprawdę było elektrycznie. Ale to, co chciałbym podkreślić i chciałbym, żeby to też się przewijało przez cały ten odcinek, to kwestia Joe Mazzulli, moi drodzy. Chyba przed takim zadaniem jak Joe Mazzulla w tym sezonie nie stanął, nie stanął przed takim zadaniem Joe Mazzulla przez całą swoją karierę w Boston Celtics, a to tak na dobrą sprawę pierwszy, pierwsza organizacja N B A, w której Joe Mazzulla pracuje. To jest już jego czwarty, tak, to jego czwarty sezon, ale pierwszy raz ma do czynienia z tego typu rosterem. Rosterem, który stać na wszystko, rosterem, który przez cały ten sezon, te pierwsze prawie dwadzieścia spotkań oscyluje wokół tego bilansu pięćdziesiąt procent zwycięstw, pięćdziesiąt procent porażek. Ale w tym meczu bez Nemiasza Keity Joe Mazzulla prezentuje wspaniały coaching, drużyna prezentuje wspaniały, e, wspaniałą też egzekucję, ale to w dalszych, w dalszych kwartach i wspaniały też wysiłek i takie poświęcenie. E, te, także, także ten coaching na pewno się dzisiaj będzie prze, e, przewijał, bo, bo, bo choć Mazzulla czasem zawodzi w tym sezonie, a czasem e, ma taki mecz jak ten, e, gdzie jest wręcz przeciwnie, to nie można odmówić Mazzulli, że nie próbuje, a to jest sezon po to, żeby dużo próbować. Moi drodzy, mamy, e, mamy, zaczynamy ten mecz bez Nemiasza Keity, Portugalczyk, dziewięć przecinek trzy punkta, siedem przecinek dziewięć zbiórki w tym sezonie. Jeżeli chodzi o zbiórki, to jest w ogóle dwudziesta czwarta pozycja w lidze. Jeżeli chodzi o field goal percentage, prawie sześćdziesiąt trzy procent, siódma lokata, także wysoko jest w tych ważnych tutaj tabelach statystycznych. Dziesiąty, jeżeli chodzi o net rating, czyli widzimy, że drużyna, która dodatkowo zmaga się z wielkim problemem zbiórek w tym sezonie, nagle zaczyna ten mecz bez ważnego ogniwa, więc to było na pewno duże zadanie dla Mazzulli. Mazzulla, który mówił, że, że Nemias Keita jest day to day, że coraz lepiej się czuje, ale nadal nie może wystąpić z powodu kontuzjowanej kostki. siedemnaście razy stawał do rzutu tutaj o piłkę przed pierwszą kwartą. Nemias Keita siedemnaście razy zaczynał w tym meczu, zacząć nie mógł. Jego miejsce w tym meczu zajął Luka Garza, ale to o Luce Garzie chyba będziemy mogli powiedzieć najmniej, moi drodzy, bo Luka Garza w tym meczu zagrał tylko jedenaście minut. Nie oddał, oddał jeden rzut, tak, oddał jeden rzut, to był rzut za trzy punkty z narożnika. Ten rzut nie wpadł, to jakaś taka była akcja, chyba po ponowieniu, piłka wyrzucona, kick and out, Prawie, prawie kiedy czas się kończył. Także Luka Garza mm, historii nie napisał w tym meczu, ale historię napisali inni zawodnicy, bo to jest mecz, w którym, moi drodzy, Jaylen Brown, mimo że zaczął fatalnie, bo zaczął dwa na dwanaście, Jaylen Brown ten mecz kończy ponad trzydzieści punktów, trzydzieści trzy punkty, to dziewiąty już mecz Jaylena Browna z ponad trzydziestoma punktami. Widać, jak ten gracz coraz bardziej komfortowo czuje się w tej roli alfy, w tej roli numer jeden Boston Celtics, kiedy on jest tak naprawdę tym liderem i on widać, że chce być tym liderem. To on wspominał bezosobowo po, po, po właśnie meczu z Brooklynem, że żeby się wziąć do roboty i widać, że te dwa ostatnie mecze to są na pewno mecze, które też wygrywamy takim zaangażowaniem. Wspaniałe zwycięstwo, musimy to pokazywać każdej nocy, wtedy możemy wygrać z każdym. I rzeczywiście zdaje się, że Boston, jeżeli przegrywa z Brooklynem i z, wygrywa z, z Detroit Pistons, to, to znaczy, że, że, że może wygrać i może przegrać z każdym, oby te może wygrać yy, było z nami częściej. Yy, Jaylen Brown, mimo że plus minus minus dziewięć, mimo że pięć strat, to wiemy, że bez niego tego meczu byśmy po prostu nie wygrali. Yy, Jaylen Brown to jest zawodnik, który też, mówiłem, źle zaczął, dwa na dwanaście, ale potem już grał lepiej, już grał skuteczniej, dobrze na linii, pięć asyst, dziesięć zbiórek. Jaylen Brown to w ogóle jest, moi drodzy, trzeci zawodnik, który zdobył pięćset punktów w pierwszych osiemnastu meczach sezonu. Dokonali tego tylko podwójnie Jayson Tatum w sezonie dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy oraz dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć i John Havlicek w sezonie siedemdziesiąt siedemdziesiąt jeden. Znakomity mecz Jaylena Browna, ale jeszcze większy Derricka White'a. Derrick White, druga połowa Derricka White'a na dwadzieścia pięć punktów, pierwsza tylko na dwa punkty, ale o tym mówił Joe Mazzulla, że on ma niesamowite zaufanie do Derricka White'a i że Derrick White, kiedy, kiedy ma, kiedy jest gdzieś tam zardzewiały, kiedy dopiero gdzieś tam ten rzut mu nie idzie, Joe Mazzulla powiedział, że wtedy jest najbardziej, można powiedzieć, z Derricka White'a zadowolony, bo wie, co przyjdzie zaraz. I rzeczywiście tutaj w drodze, w drugiej połowie przyszło, przyszło to, czego um, chyba się jednak w tym sezonie nie spodziewaliśmy aż tak, bo, bo, bo Derrick White, na jego odrodzenie nadal czekaliśmy i ten Derrick White się, moi drodzy, odrodził, bo to jest sześć na jedenaście z dystansu, perfekcyjny na linii przy siedmiu rzutach.
Plus jedenaście. E, co jest ciekawe, to nie jest najlepsze plus minus w zespole, bo plus minus najlepsze miał Simons z ławki, który zagrał generalnie kiepski mecz, no ale taka tutaj aberracja wystąpiła. Rzeczywiście plus trzynaście Simons, plus jedenaście, druga pozycja Derrick White, Pritchard również bardzo dobrze, pięć na dziesięć, cztery na siedem z załuku, również perfekcyjnie na linii. To zagrało dużą rolę tutaj, jeżeli chodzi o, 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 o decydujące starcia w tym meczu. Dalej trzeba powiedzieć również, moi drodzy, że Derrick White, że takiego Derricka White'a potrzebujemy, Derricka White'a w trybie All-Stars, jeżeli my w ogóle chcemy mówić o, o wygrywaniu jakimś większym w tym sezonie, o awansie do play-inów czy do play-offów, to, to takiego Derricka White'a potrzebujemy, który mimo że w tą rolę drugoplanową dopiero nadal się wciela, to widać, że stać go naprawdę na wiele. Słuchajcie, ja napiję się herbaty. Napiję się herbaty i bardzo chętnie do, przejdę do tego motywu, o którym wspominałem wcześniej. Brak Nemiasza Quety. Czym my rekompensujemy? Rekompensujemy większymi minutami Baylora Scheiermana oraz Josha Minota i Jordana Walsha, którzy zagrali dłużej. Josh Minott i Jordan Walsh byli rzucani na tą pozycję numer pięć. Baylor Sherman, Scheierman może nie, ale wszyscy ci trzej gracze bardzo dużą rolę odegrali, a już takim zastępcą jeden do jeden Quety niespodziewanie, mimo że w pierwszej piątce rozpoczął Luka Garza, nie wyszedł, nie wyszedł Boucher, zapomniany coraz bardziej staje się, zdaje się, nie wyglądający, ale młodziutki Xavier Tillman. Moi drodzy, wyszedł Amari Williams, gracz na two-way kontrakcie, gra piętnaście minut, wrzucany na Durena, ogranicza tam Durena do, do, do zaledwie dwóch punktów. Duren w ogóle, jeżeli chodzi o skuteczność w tym meczu, to nie za dobrze, pozbierał swoje, ale, ale nie za dobrze. Więc czy rzucany był na niego Minott, czy, czy Amari Williams, naprawdę dobre, dobre minuty, to, to chwalił yy, Brown po meczu, też pokazując takie, taką rolę lidera, yy, chwalił Amari Williamsa, yy, który gdzieś tam zaciągnięty z głębokich rezerw, a tam też się dobrze dzieje. Słuchajcie, ostatnio fakt, że nie oglądałem, ale czytałem o tym, że Ron Harper junior również został um, graczem tygodnia e, w Maine, także dzieją się dobre rzeczy, dzieją się dobre rzeczy, o których też aż tak dużo się nie mówi, ale w podcaście P L Garden, słuchajcie, mówimy o wszystkim, co ważne. Amari Williams, tak, dobre minuty, ale ja chciałem wrócić do, do Josha Minota, który, który obok tych graczy, również z Hugo Gonzalesem, który zaczął czwartą kwartę. Ja w ogóle wtedy myślałem, słuchajcie, módlmy się, bo zaczynamy kwartę z Hugo Gonzalesem.
I, i jeszcze kilkoma młodziakami, Derrick White y, oraz Jaylen Brown na ławce. Bałem się tych minut, ale dobrze się sprawiliśmy. O tej czwartej, na tej, o tej czwartej kwarcie y, jeszcze za chwilę, bo Josh Minott y, i cała ekipa. Fantastyczne czterdzieści procent za trzy Minotta w tym sezonie. Y, reszta też y, solidnie. Y, natomiast Baylor Scheierman to nie tylko solidne rzucanie w tym sezonie, bo Baylor to przede wszystkim trójka prawie sześćdziesięcioprocentowa, przepraszam, no pięćdziesiąt pięć procent za trzy, w ogóle z pola pięćdziesiąt osiem przecinek trzy. Natomiast przede wszystkim Baylor był kluczowy w tym, w tym, moi drodzy, w tym, w tym meczu, bo Celtics po chybieniu dziesięciu aż z pierwszych swoich jedenastu rzutów wprowadzają na, na boisko Shermana. On daje trzy, dwa razy trzy punkty, raz tam prawie czas uciekł, my robimy run siedemnaście do czterech. Baylor z trzynastoma oczkami, pięć na sześć. Słuchajcie, drugi sezon, dwudziestoczterolatek, dwadzieścia pięć lat skończył albo będzie kończył dopiero w tym roku, chociaż już rok się kończy, no ale chyba się co do wieku jednak nie pomyliłem, jak się pomyliłem, to mnie poprawcie. Baylor gra znakomicie. Poprzedni odcinek zachęcam do posłuchania. Mówimy o Baylorze, mówimy również o Minocie i całej naszej młodzieży. Mówimy również o Jordanu Walshie. Jordan Walsh w tym meczu siedem punktów, sześć zbiórek, cztery asysty, takie mini, mini triple-double, moi drodzy. Tak to widzę, solidne minuty Jordana Walsha, który dojrzał nam, dojrzał. Moi drodzy, dobre minuty Hausera, już mówiłem, słabiutko Simmons, czwarta kwarta, Hugo Gonzalez, fajna defensywa, dużo zaangażowania z tego chłopaka będą na pewno ludzie. I moi drodzy, co, co najbardziej rzuca się tak zespołowo po tym meczu, bo, bo chcę jeszcze trochę hura optymizmu i potem trochę schłodzić, bo jedna jaskółka wiosny nie czyni, to też wiemy. Moi drodzy, ten mecz był na, dla nas przegrany, jeżeli chodzi o faule, jeżeli chodzi o zbiórki, jeżeli chodzi o punkty w pomalowanym, czy punkty, mm, punkty z ponowienia, ale my ten mecz jednak wygraliśmy. Wygraliśmy świetnymi rzutami za trzy, wygraliśmy punktami po stratach, punktami, które były w szybkim ataku, czyli to, na co mieliśmy w tym sezonie stawiać i co miało się również, również z, splatać z tą Mazzulla Ball, z tymi, z tymi trójkami. I zdaje się, że moi drodzy, kiedy gramy to Mazzulla Ball, jesteśmy naprawdę świetni. I zdaje się, że kiedy, yy, kiedy gramy szybko, również gramy dobrze. czterdzieści procent jeżeli rzucamy za trzy, to wygrywamy. Kiedy rzucamy poniżej trzydziestu, yy, przegrywamy. Jeżeli rzucamy coś pomiędzy, to już, yy, już bywa różnie. Yy, moi drodzy, jeżeli Jeżeli e, żyjesz z trójek, to możesz też umrzeć od trójek. No, zdaje się, że tak to w tym sezonie e, dla Celtics wygląda i będzie wyglądało. E, No chyba że coś zmieni się przed lub po trade deadline, chyba że wróci Jayson Tatum, bo też to jest takie, moi drodzy, e, taka refleksja, która mnie naszła. E, Nawet zadałem takie pytanie na Twitterze tutaj Maćkowi Udenowi. E, Zerknijcie sobie na jego profil. E, Zadałem mu pytanie, mm, co sądzi, jeżeli byśmy się spotkali z Detroit Pistons. Aha, bo nie wspomniałem, może niektórzy nie wiedzą, pewnie większość jakby e, Maciek jest e, kibicem Detroit Pistons. E, I, I zapytałem, co sądzi, jeżeli by wrócił Jayson Tatum nawet na siedemdziesiąt osiemdziesiąt procent, a mówi się o jego powrocie bardzo, bardzo głośno i bardzo, bardzo często. Mm, Jeżeli byśmy się spotkali z Pistons e, w playoffach, co, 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 czego moglibyśmy się spodziewać? E, Maciek wspomniał, że wyrównanej serii. Też bym się s- spodziewał wyrównanej serii. Mm, Być może byśmy cierpieli na tablicach, ale być może udałoby nam się e, zaskakiwać i przede wszystkim reagować, tak jak reagował Joe Mazzulla w tym meczu, bo to były reakcje e, przez cały mecz. E, Nie ustrzegł się błędów, bo były też challenge, które przegrywaliśmy, ale, e, ale, ale próbował wielu graczy. E, Wiele graczy dostało, dostało naprawdę mnóstwo minut. E, jedenastu, jedenastu zawodników wystąpiło w tym meczu. Każdy odegrał swoją rolę i to jest wielką siłą e, tej drużyny, moi drodzy, że te, ci zawodnicy, każdy się liczy, każdy jest ważny. E, Nawet jeżeli zawodnicy nie grają, mm, czy to z powodu kontuzji, czy po prostu z powodu decyzji e, trenerskich, to również tam są na ławce, również kibicują. Wielki szacunek dla T D Garden, wielki szacunek dla Was, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. To był czwarty odcinek podcastu P L Garden. E, W czwartym sezonie rozpędzamy się, mam nadzieję, zupełnie tak, jak rozpędzają się Boston Celtics. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemanko.